Siemanko, witam was wszystkich ponownie w Zagrajmy w... No cóż to za gra może być? No oczywiście, że Fallout. Także my zaczynamy kolejną misję i podejrzewam, że będzie bardzo ciężko, zwłaszcza e, z tym, jakich mam przeciwników. A przeciwników mam dość... O Boże, gdzie ja mam dojść? Aż tak daleko? Oj, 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 nie ta strona, tutaj. I przy okazji sobie jeszcze włączę stoperanik. Proszę, pyk, jest stoperan włączony. Coś tam jest, pewnie łupieżcy. No oczywiście, że łupieżcy. No i teraz trzeba będzie się przeprawić w bardzo odległy teren. W ogóle, co to za pomysł aż tak daleko iść? Nie można było czegoś koło siebie postawić? Kurna, supermutanci tu są. Tutaj są wasi bracia, nie atakujcie ich. Jest Chuck Norris i Tony Stark. Nie. Zaraz pewnie będzie spotkanie z robotami, jak tam dalej będę. Łupieżców. Oj, tu jest bliżej, to idziemy tędy. Czy już są roboty? Nie, jeszcze są łupieżcy. Jeszcze. A więc jeszcze troszkę jest. Jeszcze trochę nie tak blisko może. Wow. Znowu jestem w jakimś dość nietypowym miejscu. I wygląda na to, że tylko mogę tędy iść. No to idziemy. Juhu, pokazałem wam. O, dzikus. Dzień dobry, dzikusy. Ej! Co to ma znaczyć? E, to ja spierdzielam stąd. Chuck Norris leci. Chuck Norris porozwala wszystkich. Ale dlaczego dzikusy są agresywne na mnie? Od razu zapiszemy, żeby nie było żadnych komplikacji. Oczywiście wiadomo, Chuck Norris pokona wszystkich. Już za jednym strzałem pokonał jednego. O! Oni sobie nie mogą poradzić, a Chuck Norris zabija. Oj, nie to chciałem. Źle mi się kliknęło. I tyle was było, nawet Nikt, w ogóle nikt nie potrafił go zranić. A Chuck Norris pozabijał wszystkich, nawet raz mu się udało dwóch na raz zabić. A co oni mają za badziewiaste rzeczy? Ja takich nawet rzeczy nie chcę. Na co mi to? Na co mi to, ja się pytam? Może na początku gry by było coś warte. O, co to jest? Super pochłaniacz. Zobaczę, co to jest i... Kanister z kwasem. O. To jeżeli broń jest jakaś bardzo oryginalna, no to ją mogę zebrać. No ale czegoś takiego na pewno nie. Co to jest? Magazyn Nagi Łoś. Weźmiemy sobie, zobaczymy. Czy są tam nagie łosie? Czy może ubrane łosie? Mm, rewolwer nic, dobra. Cienko, cienko, cienko. Zobaczymy, co ten... Dobra, wy se przebiegnijcie, a ja sprawdzę, co to jest ten nagi łoś. Magazyn odsłaniający uroki najśliczniejszych łosi. Artykuły są wspaniałe. Nic się nie dzieje, nie mogę tego przeczytać. No to... Spieprzaj stąd, nie chcę artykułu o nagich łosiach. Na co mi to? Łosie nie są wcale takie wspaniałe. Kanadyjska inwazja. O. Tu już może o, coś tam jest. Dobra, to my idziemy tędy. Ciekaw jestem, kiedy w końcu trafi się robot. Na razie są to łupieżcy. I nie mam zamiaru z nimi walczyć, nie ma sensu. I tak, i tak zdobędę amunicję, a poza tym... Po co się wysilać? No, dobra. No to save jeszcze raz, to teraz tu. I zaczynamy przygodę z niepokonanymi przeciwnikami, jakimi są roboty.
Spocznij, żołnierzu. Mam dla
Spoczywam. Już wcześniej słuchaliśmy misję, więc nie muszę jej ponownie powtarzać. Czy tutaj coś jest? Tak wygląda, jakbym mógł tutaj kogoś ukryć. Co to? Co, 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 co to? Tu coś jest. Łupieżca. Okej. Eee, e, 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 nie to chciałem. To chciałem. Mapa. Eee, miejsce startu. To punkt ewakuacyjny. By zakończyć misję, musisz się tutaj spotkać z czterema członkami starszyzny. W tym budynku zabarykadował się szef działu medycznego. Ambasador zabarykadował się w tym magazynie. Tutaj znajduje się laboratorium badawcze. Generał i jego strażnik znajdują się w tej fabryce Nuka-Coli. Tutaj znajduje się... Tutaj znajdują się baraki łupieżców. Okej. Dobra, no to jeszcze raz zapiszę, tylko teraz może na jakiś dogodny sejwik, może tu.
Okej, dobra. I nie wiem za bardzo, co mam z początku tu robić. Swoją drogą tak, tu jest ten magazyn. No to na razie polecimy sobie do magazynu. I na razie nie widzę czerwonych kropek, więc po prostu całą drużyną przejdę. Ło! Czy wy to widzicie? Już <gasps> są czerwone kropki wszędzie. Czy wy to widzicie? Tu jest czołg! Już słyszę roboty. Dobra, zszywacz, lecisz szybko. Oj, ty nie masz broni, zapomniałem ci wpakować. No, co jest? Eee, no wy sobie jaja robicie, że ja to jeszcze mam naprawiać? Nie wiedziałem, że ma być coś takiego. No to dobra, zaraz wracamy. Okej, jesteśmy znowu w punkcie startu. Tym razem już wziąłem od razu tak na fulla, żeby zszywacz miał wszystkie zestawy narzędzi, jakie posiadam. Żeby od razu zajął się pracą naprawczą. O, tu już ktoś nie żyje. Mi się bardzo nie podoba. Więc jak zszywacz od razu to naprawi... O, tu są jeszcze jacyś. Dobra, to od razu tam podejdziemy. Eee, pierwsze co, najpierw słabsze zestawy. I od razu jak trochę ten czołg naprawię, zszywacz włazi do niego. No to będzie super wsparcie. Dla mnie. Że to jest czołg w ogóle. No, naprawiony. No to teraz sobie będę mógł czaskać czołgiem, tylko trzeba go będzie trochę ponaprawiać. Już naprawiono. Luneta może chyba patrzeć. Luneto. Albo wsiądę. Kurna, ale będzie zajebiście. Nie, no po prostu szok. Tylko trzeba ci jeszcze czołgu naprawić trochę. Dobra, i my tutaj tak. Chuck Norris. Mam nadzieję, że tu robotów żadnych nie ma. Coś tam jest. Yy, latający bot. O, to mi się bardzo nie podoba. To zapiszemy sobie i lecimy na latającego bota, który śpi. O Boże, tu są jeszcze inne maszyny. Ja pierdzielę! Nie, to ja się nie spodziewałem czegoś takiego. To tutaj trzeba czegoś potężniejszego. Jak tylko zwykłe jakieś zabawki. No ale tak. Tu mam się dostać, tak? Wyżej. A roboty zajęły tu.
No to ja muszę jakoś je tu sprowokować. Trzeba odsunąć cały team. Musimy ich tak w miarę jakoś ułożyć zajebiście. Tu, tu. I ja powiedzmy tu. Zobaczymy, czy ta ściana coś da. Jak tam zszywacz? Ja jeszcze naprawiam czołgusa. Sobie zapiszę jeszcze raz. Teraz będzie akcja. Agresywność i luneta gdzieś tu agresywność. Zobaczymy, jak to zadziała. O, powalenie. Czyżby pojazdowi się nie udawało? Strzelają sami siebie! To jest wyśmienita wiadomość. Wow, uciekaj, uciekaj. No dobra, tak chyba będzie najlepiej. Tylko teraz trzeba będzie podleczyć trochę lunetę. Czołg już coraz więcej życia ma. Dobrze, że wziąłem tyle, ile się da narzędzi. To będę mógł później czołgiem gdzieś w otwarte tereny. Bo na pewno jakieś będą. Dalej tam latają te cześki. Sobie przeładuję wszystko. No to biegnij tu. O, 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 o. Hej, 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 hej! A teraz mam dobre pytanie. Dlaczego wy nie strzelacie, mimo że robot was strzela? To jest zaskakujące pytanie. Jeszcze raz. O, już wiem, że będę powtarzał tę misję stukroć razy. A może po prostu zrobię wjazd na chatę czołgiem? Z drugiej strony wjadę? Nie, tu się nie da za bardzo wjechać. Tu są jacyś... Tam jakiś łupieżca był, może z nim pogadam. Nic się nie dzieje. Jak się nic nie dzieje? Masz to naprawić. Najzwyczajniej masz to naprawić. Uciekaj. Hej, co to ma znaczyć? Skąd? Się pytam, skąd wy to strzelacie do mnie? Wow! Tu jest ten laserowy robot, który także ma jakąś nadludzką celność. Zaraz tu zszywacz musi podlecieć. Bo wkrótce to będzie... Nie to chciałem. Tu! Tu, na drugi slocik.
Muszę się odsunąć. Walka z tym czymś jest niewskazana. Chyba że będę mieć broń energetyczną. Ale nie w lunetę, supermutancie. Proszę cię, proszę cię, nie strzelaj w naszych. Teraz trzeba wszystkich tu wyregenerować. Może po prostu czołgiem sobie pojadę. Tylko trzeba go trochę jeszcze podbudować. Niepowodzenie, no nie rób se jaj. Muszę cię zszywaczu nauczyć naprawy bardziej, bo ty masz tylko pięćdziesiąt siedem procent. No, tak do trzystu niechże będzie. Tutaj ciekawy jestem, ile masz full życia. Ale nie będę robił full życia, bo po co? Ostatni raz. Oj, niepowodzenie. Może wykorzystamy cały zestaw narzędzi, jaki mam. O ty łajdaku, narzędzi nie umiesz wykorzystać? A może górą polecę? Może walka jest niewskazana tutaj, no ale to... No jak tutaj nie iść? Czyż nie? No tak patrzę, a może trzeba górą właśnie? Sturmie, teraz się dopiero skapłeś? Jak cały team jest uszkodzony. Kiedy my zmarnowaliśmy czas antenowy. Wybaczcie mi. To jak szybko leci, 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 leci. Ale tam też coś jest, co mnie tu strzela? Czemu Tony'ego strzela? Coś tam u góry jest. O, jakiś android super. Z super bronią. No teraz już na pewno. O, no, łupieżca nie żyje. No tutaj pewnie też jest jakaś pułapka. Karta pułapka. Wow. Nie podoba mi się to ani trochę. Coś czuję, że będę chyba czołgiem szusował po nawierzchni. Może Wektor wsiądzie? Chyba tutaj nie ma czegoś takiego jak amunicja, coś mi się nie wydaje. I mam nadzieję, że ten czołg będzie strzelał, chyba że ktoś musi wsiąść. Może lunetę jeszcze wezmę. Dlaczego ten czołg nie ma działa w tej chwili? O właśnie! Czemu nie mogę?
To jest zastanawiające. Dlaczego nie mogę? Może supermutant będzie mógł. Coś mnie strzela znowu. E no bez jaj. Brak amunicji. Aha. Oj, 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 oj. Strzelają mnie. Muszę wczytać. To jest karygodne. To ja myślałem, że tutaj trzeba jakąś specjalną umiejętność. To zaraz, to... To gdzie jest ta amunicja do tego czołga? Jeżeli już tak mówimy, nawiasem mówiąc. Wsiada jeden, wsiada drugi. Luneta, ekwipunek, ale tu nic nie ma. Luneta, wektor, wysiadać, wysiadać. Oj, nie podoba mi się to ani trochę. Ani trochę mi się to nie podoba. Co oni tutaj wyprawiają? Coś mnie strzela. I to na taki zasięg. To znaczy, że to jest zadanie dla lunety. Szkoda tylko, że nie daje ci broni energetycznych. W sensie umiejętności. Bo teraz znowu będę walczył nie wiadomo ile razy, żeby położyć jednego robota. A bo tu jest ich trochę, tu jest was więcej. No to chociaż tak będę was ciukał. Chociaż w sumie to nie jest jakaś wielka różnica. Jakby popatrzeć. Jeżeli zadaję obrażenia. Nie widzę go. No, teraz można strzelać. Tylko może odsunę ich, żeby nie było przypadku czasem, że nagle obrywa ktoś. Chociaż tyle, że jakieś minimalne obrażenia dostają. No, teraz nie jest za bardzo minimalne. Trzeba tutaj kogoś jeszcze wziąć do akcji. No. No. Dobra, rozwalony. Chowaj się, chowaj się. Wektor. Wektor musi się odsunąć. Kurna, luneta jest niezastąpiona, powiedziałbym. Tylko mnie boli, że nie mam amunicji. Podejrzewam, że to jest amunicja do wyrzutni rakiet. Niestety nie mam jej za bardzo, nawet w samym magazynie.
Drobne uszkodzenia. Widzę, że bardziej lubi atakować wektor, bo chyba jest bliżej. Albo ma większą szansę. Uruchamiam program naprawczy. No chyba sobie jaja robisz. Nie, nie, nie. Chociaż dobra, dobra, dobra. Lepiej <clears throat> nadmiar save'ów niż mniej. Uruchamiam program naprawczy. No i strzelaj. Zajebiście. No i masz w cwaniaku jeden. Jakimś sposobem cię rozwaliłem. O, ty masz narzędzia do naprawy. To wyśmienita wiadomość. Ale wolałbym amunicję. Może tamten... Yy, ten, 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 ten taki łupieżca, co tam stoi, może coś mi powie na ten temat. To może sobie stanę i pobiegnę do niego. On gdzieś był chyba tutaj. A tutaj będzie bardzo ciężko iść. O. Hej, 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 hej! Kurna. Dobra, idziemy stamtąd. Jakoś tu muszę dojść. Tędy, ale tam... z- Eee, no panie, co to za zasięg? Panie, co pan se jaja robisz? Dobra, lecimy Chuckiem Norrisem na górę. Niepotrzebnie zmarnowałem swoje zdrowie. Ciekawe, czy tu coś jest? Wow, wow. Trzeba teraz tak umiejętnie. Może laser go nie zabije natychmiastowo. Ale robota natychmiastowo, bo to jest w końcu... Ta broń ma niezły kaliber. Tylko problem w tym, że nie mam dużo amunicji do niej. O, ładunki wybuchowe, no na co mi? Kiedy ja wątpię, żebym je używał aż tak często. Jeszcze tu zobaczymy, co tu jest. Wow! Już myślałem, że to wybuchnie. Że wiecie, podchodzi i nagle wybuch, a tu nie. Całe szczęście. O, następny. Robot zwiadowczy. Zwiadowczy, a taki groźny. Tam jest jeszcze jeden u góry. To zobaczymy, czy się opłaca go zdjąć. To zadanie wprost dla Chucka Norrisa. Gdzieś tutaj chyba coś strzelało, albo mi się tylko...
Nie, to może, wiecie, stąd strzelał i tak mi się wydawało jakby z samej góry. Bo jak tutaj stoimy, no to to jest kilka pięterek, to ciężko ocenić, z którego piętra to ktoś strzela. Dobra, zobaczymy, co tam jest dalej. Może tam łupieżcy są zabarykadowani. O, pies. Oj, pies to nie tu. On jest chyba na dole. Mam nadzieję, że tu nie ma pułapki. O, drzwi. Może tutaj się zabarykadowali. Tak, tutaj.
Jestem Glenda Close, pierwsza doktor ruchu. A, a, to, to dla mnie zaszczyt, że mogłam zawrzeć z tobą znajomość. Przepiękny. Przepraszam za moje słowa, ale jesteś jak świetlisty anioł w epoce ciemności. Czuję, jak pulsuje we mnie twoja energia, niczym sfazowany induktor napięcia. Prowadź mnie w bezpieczne miejsce, dopóki me stopy wciąż słuchają elektrokomend mojego mózgu. Na pewno przysłał cię jego przepustowość. O, dziękuję ci za dar, o najświętszy.
Kobieto, czy ty się dobrze czujesz? Łupieżca przyłączył się na razie do twojej drużyny. Musisz go doprowadzić do punktu ewakuacyjnego. Okej. Tylko ja jestem tu jeszcze ciekaw, co jest tutaj. Łupieżca nie żyje. A on ma tylko amunicję. Wow. Dobra, to całe szczęście, że tylko mnie zraniło. O, a, takie baty. Patrzcie, mogę sobie kliknąć. Ale jaja! Jaja jak berety, a czy ty masz coś w ekwipunku ciekawego? Tylko stimpaki. Poziom, co ci mogę dać? Hu, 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 hu. Pilot. Ale to chyba nic nie daje, bo z tego co kiedyś czytałem, to nie za wiele ta się umiejętność zdaje. To ci mogę dać... Nic ci nie mogę dać. To czemu piszę awans? Wow, uciekamy. Uciekamy tu. Szybko, szybko. Póki tam robot został.
I od razu zamykamy drzwi, żeby nie kusiło robota. Ale wątpię, żeby robot nie umiał otworzyć drzwi. Yy, idziecie, idziecie, idziecie dalej. Dalej! Chuck! Nie zgrywaj się. Dobrze wiesz, gdzie masz iść. No patrzcie, jakie złośliwe. Ona poszła, a Chuck Norris nie umie. Nie umie po schodach zejść. Wow, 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 stój, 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 kobieto. Jesteś ważna, więc nie możesz tak sobie łazić. No to ja chyba tutaj ją mam wsadzić. Gdzieś tam. No idziesz! Idziesz, idziesz. Okej, dobra.
Udało ci się doprowadzić mnie do bezpiecznej przystani. Dziękuję. Nie wiem, czym wyjaśnić tę energię uczuć między nami. Chyba mogę tylko powiedzieć, kocham cię. Jeśli zajrzysz w głąb swojej duszy, przekonasz się, że czujesz to samo. Będzie nam trudno przezwyciężyć różnice społeczne i różne choroby zakaźne. Ale jeśli będziemy pracować razem, <laughs> nie zatrzyma nas nawet samo szatan soft. Zaczekam na ciebie w twojej kwaterze w bazie. Uważaj na siebie, ukochany.
Kobieto, jesteś brzydka. Z-, nie żebym coś tam, ale brzydka jesteś, to... Oj, coś tam szczela. To mi się nie podoba. I najgorsze jest, że tutaj teraz mogę coś se przydzielać. Teraz wszystko będę dawał na broń energetyczną. Na pewno coś się wydarzy. Ale może cofniemy cały team, żeby nie prowokować. Mm, zszywacz. Chucka Norrisa uleczysz. Luneta tu. I teraz tak. Gdzie następnie idziemy? Eee, tutaj mam tak, tak, dobra. Mapa. Ambasador zaparkował się w tym magazynie. Okej. Teraz będziemy musieli tam lecieć. Przy okazji mamy czołga, więc nie będę narzekał na to, że mam nadmiar złomu. Mogę wszystko wsadzić. Okej, dobra. Pyk, pyk, pyk. Chuckiem Norrisem lecimy najpierw tu.